Twarzy staje się wina na dotyku dłoni
Kurde. Niestety siada mi ten akumulator. Nie, nie akumulator, tylko karta. Kończy się.
Powiedzieli nam: Europo, przymierz się do cięższej zbroi. Unia Europejska z całą powagą podeszła do swojej odpowiedzialności za bezpieczeństwo w Europie i w jej otoczeniu.
Czyli żadna Unia militarna Unii Europejskiej.
Mamy wciąż armię, które spełniają warunki bezpieczeństwa XX wieku, ale nie są.
Spokój trzeba drogo zapłacić. Co roku w Polsce na choroby nowotworowe zapada 130 tysięcy osób, 90 tysięcy umiera. W ciągu najbliższych lat ta liczba może się podwoić. Siedzimy na onkologicznej bombie, ostrzegają lekarze. Dziś Światowy Dzień Walki z Rakiem. Elżbieta Wyszewska.
Czwarta doba po operacji nie udało się inaczej. Część jelita grubego trzeba było usunąć. Pan Janusz obawia się, czy nie jest za późno. Czego się Ale nie ma nie.
No tu mam lepszy widok. Albo OSP, albo szkiełka. Bo OSP bardziej.